Cześć, dzień dobry kochani, witam Was w moim bałaganie. Nie wiem, czy tam widać. Nie, tutaj jest bardziej <laughs> bałagan w tym pokoju, dlatego że e, nagrywam dzisiaj film, nagrywam ten makijaż na Instagram. Zrobiłam trochę bałaganu i musieliśmy szybko wyjść, więc po prostu wszystko zostawiłam, także muszę za chwilę ogarnąć, ale zanim to, to przed chwilą byłam e, odebrać sobie paczkę w punkcie. E, jest to paczka z Minty Shopu, zamówiłam sobie kilka takich e, fajnych rzeczy, nie dużo, chyba cztery rzeczy, także pokażę Wam, bo w ogóle rzadko we vlogach robię jakieś unboxingi, zazwyczaj to się dzieje na Instagramie, e, a tutaj są takie rzeczy, które mnie ciekawiły, które e, były mi potrzebne, albo już się zastanawiałam jakiś czas e, nad nimi, także zaraz Wam to mm, pokażę. E, natomiast no, witam Was w nowym vlogu, który zaczynam późno nagrywać, bo jest jakoś przed szóstą wieczorem. <laughs> Sorry, przed chwilą weszłam do domu i takim szybkim marszem szłam, że aż się zmachałam. <laughs> No, także zaczynam wieczorem, ale jakoś tak spontanicznie poczułam ochotę, żeby zacząć nagrywać vloga. Jeszcze dzisiaj być może, jak starczy mi chęci e, po tym sprzątaniu, bo tutaj naprawdę jest taki mały Armagedon, to <laughs> jak starczy mi chęci, no to zrobiłabym przegląd swoich szaf, e, ponieważ ostatnio też zapowiadałam na Insta, że być może uda mi się w tym tygodniu coś tam poprzeglądać, znowu coś tam odłożyć, bo robię sobie takie małe wiosenne już powoli porządki. Mam tych rzeczy dużo, niby większość mam takie, wszystkie pewnie mam takie rzeczy, które mi się podobają, ale w wielu z nich już nie chodzę, albo podoba mi się na przykład coś nowego, więc trzeba zrobić małą wymianę i to, w czym raczej już nie chcę chodzić, nie będę chodzić lub nie planuję wiosną i latem chodzić, no albo po prostu sprzedać, aby poszło w dobre ręce, aby nosiły to osoby, które mają ochotę to nosić. Ja wiem, że wiele z Was lubi ode mnie kupować jakieś tam głównie sukienki i inne rzeczy, także wystawię to na Vinted. Moja nazwa na Vinted to Nataliebeautyyy, tak jak tutaj kanał z trzema Y-kami na końcu. E, chociaż nie wiem, czy ta wyprzedaż się pojawi przed tym, jak opublikuję tego vloga, czy po, bo nawet jeśli zrobię dzisiaj ten przegląd, to wiem już, co będzie, <laughs> że e, zanim zrobię zdjęcie, to trochę minie, chociaż chciałabym się zmotywować zrobić to na przykład jutro, ale wiecie, mam tam jakieś też inne plany, także e, nie wiem dokładnie, jak to wyjdzie. No natomiast taki jest plan, chociaż dzisiaj część przejrzeć. Zobaczymy, czy wszystko, ale chociaż część. Na pewno mam też jakieś bluzy, które chciałabym odłożyć, bo e, w tych szafach jest po prostu przepełnione, a wiem, że we wszystkim już chodzić nie będę, więc po co to trzymać na siłę. Coś mi się w ogóle stało z tym statywem. Nie wiem, czy on ma jakieś ładowanie, muszę Tomka zapytać, czy... no nie wiem, ale mam taki nowy statyw, już jakiś czas temu Wam go pokazywałam, do tego aparatu go dokupiłam, więc no w sumie już jakiś czas temu, ale tak powiedzmy, że w miarę nowy. I na nim jest przycisk do nagrywania, żeby po prostu kliknąć na nim, jak go trzymam teraz w ręku, żebym nie musiała się tutaj bawić i wciskać. Natomiast on przestał mi działać od kilku dni, jak nagrywam vloga, więc Nie wiem, o co chodzi, <laughs> także muszę się dowiedzieć, czy jego się jakoś ładuje, czy po prostu ma jakieś baterie, czy o co chodzi, jak to w ogóle działa, bo teraz muszę to robić tutaj. No ale nieważne, dobra. E, przybiorę się w coś e, wygod-, znaczy wygodniejszego. Mam na sobie wygodną taką sukienkę sweterkową luźną, ale w coś może cieńszego, bo jest bardzo ciepło w domu. W ogóle dzisiaj była przepiękna, przecudowna pogoda wiosenna, idealna. Byłam tylko w tym, w tej sukience sweterkowej e, i w trenczu takim krótkim, e, cienkim i było mi fajnie, cieplutko. Teraz nawet, wiecie, już e, przed szóstą, e, więc już tak pod wieczór i naprawdę było fajnie ciepło. Tomek e, wyszedł, bo się umówił na rower, e, także też e, korzysta z pięknej pogody, a ja sobie tutaj trochę poogarniam w domu, także witam Was w nowym vlogu, mam nadzieję, że się cieszycie. Kochani moi, dogrywam tą przebitkę już przy montażu filmu, mimo że za chwilę będzie reszta vloga. Natomiast chciałabym, żebyście to zobaczyli w miarę wcześniej, bo tak sobie pomyślałam teraz, jak montuję, że może dla moich widzów specjalnie przygotuję kod zniżkowy na wszystkie produkty Blairme. Także wszystkie produkty mojej marki będą w zniżce, w, no, w promocji. No będzie zniżka na kod, także tutaj Wam już piszę kod. Kod też znajdzie się w opisie pod filmem. No i przy okazji pokażę Wam naszą nowość. To jest piękna sukienka maxi, taka w kwiaty. Ta baza jest taka kremowa, ekri, coś takiego i wzór jest przepiękne kwiaty, także tak to wygląda u góry. Tutaj mamy takie paseczki puszczone. To jest wiązanie ogólnie tutaj na ramieniu, więc jeszcze z tyłu też mam ten paseczek i zobaczcie, to jest sukienka maxi. Mamy je w dwóch pięknych wzorach, to jest jeden, ten jest całkowicie nowy, a drugi mamy również w sukience Amelia, którą chyba, chyba we vlogu pokazywałam, a jak nie, no to sprawdźcie sobie na stronie, bo jest przepiękna ta sukienka. To jest teraz moja ulubiona sukienka, właśnie Amelia, ale mamy trochę nowości, mamy też trochę starszych produktów, które wiem, że mm, świetnie się sprzedają, wiem, że wiele osób poluje na nie, także teraz jest dobra okazja skorzystać ze zniżki, więc jeśli macie ochotę coś zakupić na Blairme, no to teraz jest dobry moment, specjalnie dla <laughs> moich tutaj widzów z YouTube'a przygotowałam kod rabatowy, także wpadajcie tutaj na ekranie jest kod i szukajcie go też w opisie, jakbyście zapomnieli. I w opisie też Wam napiszę, do kiedy będzie aktywny, no bo to zależy, <laughs> kiedy puszczę tego vloga. Natomiast jeśli macie ochotę na coś, no to wpadajcie. Oczywiście na stronie wszystkie są zdjęcia, wszystkie informacje dotyczące produktów. Mamy różne kategorie, sukienki, bluzki, spódniczki, różne rzeczy, także wpadajcie sobie przejrzeć. Dobra, póki jeszcze się nie zrobiło całkiem ciemno, to mogę <laughs> zrobić ten unboxing, bo już jest tak, no niby na dworze jest jeszcze w miarę jasno, ale wiecie, w domu już o tej porze robi się taki delikatny półmrok. Także rozpakowuję. Wow! Aż dwie te torebeczki mamy.
Ogólnie dawno nic kosmetycznego sobie nie zamawiałam. Tutaj będę z wami szczera. Chodź, Kandusiu. Chodź, tutaj podejdź. Chodź. Wow, podeszłaś. Ona w ogóle często podchodzi gdzieś tam z drugiej strony łóżka. No dziękuję, że podeszłaś. <laughs> Z drugiej strony łóżka i stoi i piszczy, żeby ją podnieść, a jak ją wołam, to w ogóle udaje, że nie wie, o co chodzi. A teraz podeszła ładnie, także grzeczna dziewczynka. E, a co chciałam powiedzieć, że e, wiecie, no przy ilości kosmetyków, jakie ja otrzymuję, nie będę ukrywać, że rzadko te kosmetyki kupuję, no bo e, no mam tego na tyle dużo, że i tak się z wami dzielę i sama nie jestem też w stanie tego zużyć, ale zdarza się, że są takie rzeczy, które po prostu chciałabym przetestować, e, albo są mi potrzebne i wtedy zamawiam. Także otwieram pierwszą torebkę. O, o kurczę, powiem wam, że na stronie inaczej to trochę wyglądało, ale okej. Okay. Bo zamówiłam sobie jedwabne e, gumki takie, wiecie, typu scrunchie e, marki Almania. E, słyszałam o nich dobre opinie, właśnie, że one są dobre do włosów. Widzicie, że ja często noszę tą, bardzo nawet często. I stwierdziłam, że jak i tak związuję te włosy, to fajnie by było mieć jedwabne gumki, a te w zestawach po dwie są tańsze, bo normalnie jedna kosztuje chyba trzydzieści dziewięć, trzydzieści pięć, coś takiego, a tutaj dwie w zestawie tyle kosztowały, także wzięłam sobie taki zestaw różową i taką czerwoną. Natomiast ten róż wyglądał na stronie na bardziej taki rose gold, takie, coś takiego, ale nadal mi się podoba, wiecie, róż może być zawsze, a czerwień do jakichś takich neutralnych strojów też będzie fajna, więc zamówiłam sobie to. Pierwsza rzecz. I tutaj jeszcze coś do włosów i jest to szczotka w końcu Olivia Garden, bo wiecie, że ja lubię dbać o moje włosy, a powiem wam, że przez wiele lat stosowałam e, Tangle Teezer. E, tak wygląda ta szczotka Olivia Garden. E, a wiem, że no teraz różne są opinie, ale <laughs> większość tych opinii o Tangle Teezerze jest zła. E, chociaż powiem wam, że mi jakoś tak nigdy krzywdy nie zrobił, nie zauważyłam. Myślę, że on może zrobić większą krzywdę e, i łamać te włosy, no bo o to chodzi, o to jest taka burza trochę teraz w internetach, że on łamie włosy. Może tak być w przypadku włosów, które są kręcone może, albo jakieś takie falujące, albo właśnie takie ze skłonnością do plątania się, a jak ja mam proste włosy, które praktycznie nawet się nie plączą, no to wiecie, to jest po prostu przeczesanie, delikatne rozczesanie ich, e, więc ja nigdy nie zauważyłam, żeby coś tam mi z tymi włosami robił, e, ale i tak od dłuższego czasu włosy czesałam po prostu takim e, grzebieniem z szeroko e, rozstawionymi zębami, taki, e, który też się używa do rozczesywania włosów mokrych albo w jakichś odżywkach. E, Natomiast tyle się nasłuchałam dobrego o tych szczotkach, że sobie zamówiłam. Bardzo chciałam różową, ale się spóźniłam, bo to była jakaś limitowana e, edycja. Widziałam, że gdzieś tam w internecie jest dostępna też ta różowa, ale za chyba, nie wiem, sześćdziesiąt siedemdziesiąt złotych, gdzie ta kosztowała chyba, nie wiem, czterdzieści coś.
Jest trochę duża różnica. E, no i potrzebowałam już taką normalną szczotkę, a o tej słyszałam bardzo dużo dobrego. Tutaj jest ponoć włosie chyba z dzika, nie wiem dokładnie, szczerze mówiąc naprawdę nie wiem, <laughs> także wybaczcie mi, natomiast wiem, że ona jest uwielbiana przez włosomaniaczki e, i zamówiłam sobie taką klasyczną, bo jest chyba jeszcze większa, z takimi czterema tymi e, po jednej stronie i czterema po drugiej stronie tymi, nie wiem, zębami, częściami. E, natomiast ta jest chyba medium, średni rozmiar, bo jest jeszcze też mniejsza. Także zamówiłam sobie tą i ona w ogóle tutaj ma... Wiele osób o tym nie wie, ja wiem to, no w sumie od dawna, no bo chodziłam też do szkoły fryzjerskiej, nie wiem czy wiecie o tym. Ale tutaj w środku są schowane takie szpikulce, które możemy sobie <laughs> wyciągnąć e, i wiecie, zmienić stronę i wtedy możemy sobie na przykład wydzielać takie separacje, jak sobie robimy jakąś tam fryzurę. Także zamówiłam tą szczotkę, będziemy sprawdzać, będę testować i dam znać. Och, jak mi zelektryzowała włosy! Mm, mam nadzieję, że tak nie będzie normalnie, może po prostu, chociaż ostatnio i tak się elektryzują dosyć mocno. Zobaczymy, czy ona będzie to e, wzmagać, to elektryzowanie, bo jest to trochę wkurzające, nie ukrywam. Także dwie rzeczy do włosów. Tutaj mam jeszcze coś do pielęgnacji. <laughs> Ostatnio trochę się zrobiłam maniaczką pielęgnacji, ale czekajcie, zaraz zobaczymy, czy tutaj... Gdzie jest mój krem gratisowy? Miałam mieć prób, próbkę, na, na, nawet nie próbkę, tylko taki mini krem. Nie ma go chyba w tej paczce. Uuu, będę musiała się odezwać, bo jeśli wydacie, tam była taka, można powiedzieć, promka. Czekajcie, jeszcze się przyjrzę dokładnie, ale nie widzę go tutaj, widzę tylko krówkę w Minty. No nie, muszę się do nich odezwać, bo jeśli, była, jeśli wydamy jakąś tam kwotę, akurat wtedy była, była taka promka, na produkty Mokosh, a kupiłam dwie rzeczy i przekroczyłam tę kwotę, to można było zaznaczyć, że chcemy dostać um, chyba piętnastomililitrowy, czyli taki dosyć duży jak na krem pod oczy, bo właśnie to był krem pod oczy, chyba z figą, już nie pamiętam dokładnie, ale krem pod oczy e, też z Mokosh. A ja nie mam tutaj tego kremu, więc dowiem się, o co chodzi. Dowiem się, odezwę się, bo chciałam sobie go przetestować. A to, co zamówiłam, to dwie rzeczy z polecenia Klaudii, Klaudii Cukierpuder. E, dzięki, super influencerka z ciebie, bo od razu zamówiłam. E, czyli tamte dwie po prostu chciałam już od dłuższego czasu sobie kupić te do włosów. A to jest coś takiego, może nie do końca spontanicznego, to będzie spontaniczne, a ta pierwsza rzecz to już się trochę zastanawiałam, bo szukałam jakiegoś takiego em, samoopalacza albo produktu brązującego, naturalnego e, bardziej, bo No jednak te e, takie standardowe samoopalacze, one nie do końca są zdrowe, wiecie, czasami można użyć, ale chciałam po prostu coś naturalnego przetestować i zdecydowałam się na właśnie z polecenia Klaudii, na brązujący balsam do ciała i twarzy marki Mokosh. Tutaj mamy zapach pomarańcza z cynamonem. E, w ogóle jak to jest fajnie w takim e, słoiku szkl- szklanym? Czy plastikowym? Szklanym chyba. Takie porządne, ciężkie pudełeczko. Ja sobie to, znaczy pudełeczko, słoik. Od razu sobie otworzę. Mmm, fajny zapach. To jak jakieś ciasteczko pachnie. No bardzo ładny zapach. To taki świąteczny, bo wiecie, pomarańcza i cynamon. Ale bardzo przyjemne. W takim żółtym kolorze i to ma być tak delikatnie, e, już upaćkałam, <laughs> brązujący balsam, także na pewno będę go testować w najbliższych dniach i zobaczymy, jak on sobie daje radę. Słyszałam, że fajnie, to nie działa co prawda aż tak mocno jak samoopalacz, ale że ładnie brązuje, a jak już zamawiałam, to się zapytałam Klaudii, czy używała jeszcze coś z Mokosh fajnego, bo ja nigdy nic nie używałam. No i Klaudia poleciła żel do mycia twarzy, też, ojej, jakie fajne, lubię takie opakowania, wiecie, konkretne, później można ich do czegoś innego używać. I to jest właśnie odżyw-, odżywczo nawilżający żel do mycia twarzy Figa. Także wiecie, żeli do mycia twarzy chyba nigdy za wiele, bo tego się często dużo używa. Ja ostatnio używałam e, pianek przeważnie, e, jestem też fanką tej pianki z Eveline, ale czasami fajnie jest się przestawić na coś innego i tutaj mamy taki właśnie odżywczo nawilżający żel do mycia twarzy. Także to są moje całe zakupy. Jak coś przetestuję, jestem bardzo ciekawa tych dwóch produktów, zwłaszcza tego, no mega jestem ciekawa, jak to będzie dawało efekt. Słyszałam o tym kiedyś, że to bardzo fajne ma działanie, ale jakoś tak nigdy nie przetestowałam, więc teraz będzie okazja. Jak już przetestuję, będę miała jakieś przemyślenia, to na pewno dam Wam znać. Dzisiaj w końcu zrobiłam sobie porządki w mojej biżuterii i to jest ta szkatułka, szkatułka, <laughs> którą pokazywałam Wam w haulu domowym. Jeśli jeszcze go nie oglądaliście, to zachęcam do obejrzenia, bo po ostatnim vlogu było też mnóstwo pytań o tą donicę na nóżkach, którą pokazywałam tylko jeden film wcześniej, właśnie w haulu z dodatkami do domu i ta szkatułka również tam była, tam też znajdziecie wszystkie linki, także obejrzyjcie, jeśli nie oglądaliście, a takie rzeczy domowe Was interesują. E, natomiast zobaczcie, tak sobie to wszystko ułożyłam, ona jest fajna z takim dużym lusterkiem. E, także zajęłam się trochę dzisiaj układaniem, przekładaniem, w końcu mam to jakoś uporządkowane e, i każdy łańcuszek też jest oddzielnie, więc mi się nie będzie plątał. Ale <laughs> jak widzicie, jest wypełniona po brzegi, też dzięki temu zrobiłam porządki, zobaczyłam, czego nie noszę, co mogę oddać, co jest już na przykład na tyle zniszczone, że trzeba to wyrzucić.
No i przejrzałam właśnie tylko te rzeczy sobie zostawiłam, które faktycznie albo noszę, albo takie większe kolczyki, których na co dzień nie noszę, ale na przykład do filmów jakichś na Instagram są mi potrzebne, także tak to wygląda. Fajnie, podoba mi się, jak to się prezentuje, chociaż y, przydałoby się na przykład coś takiego, takie mniejsze y, cząstki na kolczyki, albo takie w szkatułkach różnych są takie wypukłości jakby, takie w tym kształcie y, i wtedy się wtyka te kolczyki w to, więc one nie latają, nie będą się e, łączyły, mieszały, także być może y, jak otworzą <laughs> sklepy, y, to mówiłam Wam właśnie w tamtym holu też, że czaiłam się na szkatułkę z Pepco y, i mam znajomą, która pracuje w Pepco, która jest zamknięta obecnie i oni mają te szkatułki, więc może mi się uda też tamtą zdobyć, bo druga też by mi się przydała, no bo jeszcze wiadomo, kolekcja <laughs> rośnie. No i kilka mam takich rzeczy, które jeszcze mogłabym w szkatułkę włożyć, a tutaj nie chciałam przeciążać, ale większość mojej biżuterii to jest właśnie to, także powiem Wam, że jestem bardzo z niej zadowolona. Podobają mi się te przedziałki, przegródki, wszystko można sobie ładnie uporządkować. A tak w ogóle kupiłam sobie taki długi trench w Stradivariusie, natomiast jeszcze go nie nosiłam. Mówiłam Wam nawet dzisiaj, że miałam na sobie taki trench, ale krótki, którego nie nosiłam mega długo, bo jakoś tak, no nie wiem, nie miałam w tamtym roku fazy na trench i tamten ma już chyba dwa albo trzy lata, natomiast jest jak nowy, ale bardzo chciałam coś takiego długiego, co by mi zasłaniało sukienki, więc zdecydowałam się na ten. Natomiast jeszcze, tak jak mówię, nie odczepiłam metki, bo powiem Wam, że zastanawiam się nad tym kolorem. Podoba mi się on, ale to jest taki bardzo jasny beż i zastanawiam się, czy nie chciałabym takiego w trochę cieplejszym odcieniu beżu. Zamawiałam go ze strony, więc wiecie, ciężko jest e, jakoś tak sobie wyobrazić em, dokładnie, jak to na żywo będzie wyglądało. E, dlatego, no, mimo że on mi się podoba, to jeszcze muszę się chwilę zastanowić, czy właśnie nie wolałabym czegoś takiego w cieplejszym, trochę taki w karmelowy wpadającym, ale jasnym, takim po prostu ciepłym odcieniu beżu, bo ten jest taki bardziej kość słoniowa, coś takiego. Jest bardzo ładny, ale może też poprzymierzam go sobie z sukienkami jakimiś, z którymi chciałabym po prostu nosić ten płaszcz i wtedy zadecyduję. A tutaj szafa z sukienkami już otwarta i powoli będę sobie tutaj porządkować. Może dzisiaj nie zrobię nic poza tym, albo jakoś bardzo dużo, ale chociaż trochę sobie przejrzę i tutaj mam już wieszak przygotowany, żeby powiesić sobie tutaj z tyłu e, ubrania, które będą na sprzedaż, żeby ich nie gnieść, no bo wiadomo, nie będę ich składać, gnieść, bo do zdjęć chciałabym, żeby wyglądały ładnie, schludnie, wiadomo. Także tak to <laughs> wygląda przed. Tych sukienek jest mega dużo, nawet ostatnio na Insta wstawiałam zdjęcie z moją szafą sukienkową, bo tutaj są same sukienki w tej szafie, słuchajcie. Ewentualnie jakieś takie komplety, które wyglądają jak sukienki, jak te nasze z Blairme. E, natomiast no jest tego sporo, uwielbiam je wszystkie, ale no wiem, że nie jestem w stanie wszystkich nosić, poza tym może bym sobie coś wymieniła, coś mi się na pewno jeszcze w tym roku spodoba, żeby kupić e, wiosną czy latem, także warto zrobić miejsce na nowe ubrania, a te, których już tak często nie nosimy, po prostu sobie wymienić.
Odzywam się do Was w takim strasznie ogarniętym stanie, jak widać, dlatego że za chwilę będę myła włosy, ale zanim to, to chcę sobie wypróbować nowe produkty do włosów, bo mam nowy przede wszystkim olej, który chciałabym przetestować do włosów. Wiecie, że jestem ogromną fanką oleju Mexmo. Używałam na razie tego, jeśli chodzi o długość włosów, o olejowanie, to używałam tego do włosów niskoporowatych, tego Fix Your Hair, czyli tej mieszanki. Natomiast tutaj mamy nową markę, która mnie zaciekawiła, Trust My Sister. Ona jest dostępna w, na Cocolicie na pewno, z tego co widziałam. I to jest Hot Oil Treatment do włosów niskoporowatych. I jeśli chodzi o oleje, które tutaj są, to już Wam mówię tak. Olej kokosowy z baobabu i słonecznikowego wraz z masłem kakaowym oraz masłem shea. No i właśnie to bym chciała sobie przetestować, ale najpierw jako bazę nałożę sobie też bazę taką żelową do włosów o różnej porowatości, również tej marki. Jeszcze nie testowałam w ogóle nic od nich, także jestem ciekawa, jaki będzie efekt, bo też mam szampon i różne rodzaje masek, także wszystko sobie to dzisiaj przetestuję i po prostu stwierdziłam, że jak nagrywam vloga, to <laughs> zobaczymy efekt na moich włosach. Teraz wiem, że wyglądam cudownie, ale po prostu od rana robiliśmy różne rzeczy, trzeba było jechać tu i tam. Ja jeździłam taka właśnie, wiecie, no tak związane całkiem, ale moje włosy są jeszcze na tyle krótkie, że to wszystko nie chce się tak samo po prostu samoistnie trzymać. A że trzeba było szybko rano gdzieś ruszyć, no to właśnie tak wyglądałam. Ale nieważne, dobra, idę właśnie zaraz, e, znaczy idę, nałożę sobie te produkty na włosy, e, umyję już na spokojnie, w tym czasie sobie porobię różne rzeczy w domu i pokażę Wam później efekt, bo jestem ciekawa po prostu, czy em, moje włosy się polubią z tymi olejami, no bo wiecie, też różna porowatość włosów i ogólnie różne włosy lubią się z różnymi olejami. Niby tutaj mamy przeznaczone właśnie do niskoporowatych, takich e, jakimi są moje, e, ale wcześniej testowałam właśnie tylko tą mieszankę z Mexmo e, i używałam też oleju z, ze słodkich migdałów do olejowania kiedyś dawno i też mi się fajnie sprawdzał. Innych olejów nie testowałam, także jestem ciekawa, jak będzie w tym przypadku, także zobaczymy się za chwilę w efektach. I jeśli chodzi o efekt na włosach, tak wyglądają włosy po myciu i po wysuszeniu. W ogóle tutaj w tym świetle jest w ogóle dziwne bardzo światło, tak niby jest pochmurne, ale jednocześnie jest jasno. Nie wiem, dziwna pogoda, ale w każdym razie, nie zważając na kolor, bo tutaj aparat trochę mi zmienia na taki rudawy, na żywo tak nie wygląda, no to faktycznie te włosy są, są lśniące, natomiast czy są bardziej lśniące niż normalnie po użyciu innych produktów? No, nie powiedziałabym. Ładnie wyglądają, ale po pierwszym użyciu jakiejś tam ogromnej różnicy nie widzę. Jedno, co chciałam Wam powiedzieć, to Średnio wygodny w użyciu jest ten żel, ta baza żelowa pod olej, dlatego że w tej butelce twardej taki dosyć gęsty produkt ciężko jest wydostać. Trzeba naciskać tą butelkę, wiadomo, ona jest twarda, taka dosyć gruba, więc ciężko jest trochę wydostać ten produkt, e, dlatego ja się trochę z tym męczyłam, ale jeden ciekawy produkt jeszcze e, z tej marki mam i jest to szampon w piance. Szampon e, właśnie w formie pianki i powiem Wam, że e, ciekawie się myło te włosy, ponieważ generalnie szampon taki zwykły, e, płynny, zawsze, czy tam kremowy, musimy zawsze spienić, a tutaj już mamy formę takiej bardzo gęstej, bardzo zbitej piany, e, trochę takiej jak em, taka pianka do golenia, ale taka naprawdę <laughs> gęsta, e, także ciekawa em, konsystencja, natomiast przez to, że to jest takie dosyć mocno zbite, to ja i tak troszeczkę wody musiałam sobie dodać, dlatego że bateria mi padła w aparacie, więc nie dokończyłam myśli. E, natomiast no generalnie ciekawy produkt, ale no tak jak mówię, <laughs> szczerze całkowicie nie mam jakichś takich wyjątkowych e, odczuć już po pierwszym użyciu, jeśli chodzi o tą serię. E, jakoś takiej spektakularnej różnicy nie zauważyłam, ale no wiadomo, tego typu produkty często e, lepiej jest, no właściwie nawet trzeba przetestować dłużej, żeby zobaczyć jakieś takie większe efekty, także to jest na razie takie moje pierwsze wrażenie. A tak w ogóle zapomniałam pokazać Wam, ile rzeczy odłożyłam i jakie rzeczy też odłożyłam do wyprzedaży szafy, więc to są rzeczy na wieszakach. Na razie tyle, może jeszcze raz sobie zrobię przegląd, żeby naprawdę tak się wziąć i wiecie, trochę zmotywować do tego, <laughs> żeby odłożyć więcej, bo na razie z wieszaków to są wszystkie rzeczy odtąd dotąd wiadomo. Plus tutaj e, przejrzałam też swoje dresy e, i bluzy i stwierdziłam, że nie mogę ich wszystkich zatrzymać. Chodzę tylko tak naprawdę w tych z Mia Warsaw, także no nie będę siebie samej oszukiwać i po co to ma leżeć, jak mogę po prostu sprzedać i ktoś sobie chętnie w tym pochodzi. Także na razie nie ma tego jakoś dużo, no ale parę rzeczy jest. A i jeszcze może e, jakaś kurtka tutaj trafi. Zobaczymy, przejrzę jeszcze sobie szafę właśnie tam w korytarzu. Dobrze, moi drodzy, ja już z maseczką na twarzy. Chciałam się tylko z wami pożegnać. Bardzo dziękuję za oglądanie tego vloga. Wydaje mi się, że może był trochę taki nudnawy, także wybaczcie to. Różne vlogi będą się pojawiały, ale ostatnio mam trochę zajawkę na nagrywanie, <laughs> także może będą częściej te vlogi. Jeśli tak chcecie, to napiszcie. I to by było na tyle. Widzimy się w kolejnym vlogu, czy tam filmie. <laughs> Do zobaczenia. Pa, pa!
With you, the sun is shining twenty-four seven. 'Cause when we're together, it feels like we're in heaven. If it will get dark, you'll be my million stars. I know I can lean on you.